Wydaje mi się, że bo ten film jest mocno, te sceny, które są, do, które są dostępne na YouTubie, no mocno są takie emocjonalne też. Mają na celu wzbudzić takie silne emocje. I te silne, i to się udaje.
I to się udaje. I to się udaje.
Te silne emocje mają dotyczyć tego, że kobiety były po prostu źle traktowane.
Udaje.
I co? I wydaje mi się, że rzeczywiście to pytanie, które ty zadałaś, to jest bardzo potrzebne pytanie w dzisiejszych czasach, bo tych narracji, które zakładają jakąś taką intencję całej płci męskiej, która jest skierowana przeciwko kobietom. Takie narracje, które pokazują, że historycznie to jest jakiś taki, nie wiem, wielki plan mężczyzn przeciwko kobietom.
Jakiś wielki spisek i wielka taka, bym powiedziała, właśnie takie jakby, nawet nie chodzi o dominację, tylko jakby pokazanie kobietom ich miejsca, takiego, że, że nawet nie próbujcie, bo wam to nie wyjdzie.
Tak, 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 tak. Tak, tak, tak.
<chuckles> Tak.
I to jest, i to jest oczywiście brane z jakichś po-, pojedynczych przypadków, tak?
Mhm.
Z jakichś historii, um, i um, buduje się z tego obraz całości, tak?
Mhm.
I to jest takie prze-, przełożenie po prostu, że jeżeli gdzieś coś tak wygląda, to w innym miejscu już będzie tak samo wyglądać. I wydaje mi się, że Kate w tym filmie, tym, tą produkcją osiąga swój, swój cel.
Mhm.
Zresztą osiąga go także w tych wywiadach, czyli tworzy dla mnie, tak, to jest moja perspektywa, ja to tak odbieram jako um, osoba, która ma prawo, jak każda inna, mieć swoje, swój odbiór rzeczywistości i jakieś interpretacje, że ona osiąga ten cel wywołania takiej, e, takiego przeświadczenia, że ta główna bohaterka, którą ona gra, potrafiła w takim momencie jak druga wojna światowa jeszcze podjąć, no, można powiedzieć, walkę, y, taką walkę płci, tak? I, i ją w jakiś sposób wygrać, pokazując mężczyznom, że nie będą jej mówić, co może, a, co, a czego nie może robić.
Mhm.
I dla mnie to jest takie trochę, dla mnie to jest akurat o tyle nietrafione, że odnosimy się do momentu bardzo specyficznego, historycznego, jakim była druga wojna światowa i zupełnie i, i, i to, w jaki sposób funkcjonowało, funkcjonowały społeczeństwa, w jaki sposób um, postrzegano wtedy rolę w tym wysiłku militarnym, tak? Kto miał, kto miał za co odpowiadać wtedy.
No właśnie, ale przepraszam, jeśli tylko wtrącę, za chwileczkę dokończysz myśl, tylko ja chcę jeszcze powiedzieć, tak jak A propos tego, co powiedziałeś, właśnie przedstawianie tych, tego kontekstu, czy wzięcie w ogóle kontekstu wojny, drugiej wojny światowej, czy jakiejkolwiek wojny, zauważmy jedno, to nasila emocjonalność, bo tu nie mówimy o dziewczynie, kobiecie, która idzie do korporacji i tam sobie walczy z systemem, tylko mamy tutaj na szali życie ludzkie i to są tysiące, miliony istnień i o tym rozmawiamy.
Mhm.
Czyli to, co zrobiła Kate, zrobiła bardzo świadomie, bo wzięła konkretną historię konkretnej kobiety, żeby jeszcze wyostrzyć tak jakby odbiór tego, co się tam zadziało, tak? Wzięła sobie to i jakby nie ma, nie mówię, że to jest źle czy dobrze, ale to może spowodować, że to bardzo mocno zarezonuje emocjonalnie w taki niekoniecznie dobry sposób, tak docelowo, tak? Czyli może się to, to tak skończyć, że na przykład młoda osoba, czy jakaś dojrzewająca osoba, czy nawet starsza osoba wyjdzie z tego, z tego, z tego kina bardzo nabuzowana, bardzo taka wręcz roztrzęsiona i, i z takim poczuciem, Boże, dobrze, że były takie kobiety i że walczyły za nas. Czyli stawiamy grubą krechę między nami, kobietami, biednymi, najbiedniejszymi tutaj w tym kontekście takim czy innym, i facetami, którzy od samego początku byli przeciwko nam.
Mhm, mhm, mhm.
I my nie dość, że walczyłyśmy z wojną, to jeszcze walczyłyśmy z facetami. Tak? To były te dwie.
Tak, tak, no dokładnie, dokładnie.
Mhm.
Kiedy jak, jak rzeczywiście się cofnąć do tamtych czasów i do, tam, te, do tego, jak funkcjonowały w ogóle jakieś takie role społeczne i tak dalej, to zupełnie jesteśmy w innym punkcie, tak? I mi się wydaje, że tu jest też takie rozjechanie, że jeżeli próbujesz w, dwa, w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku przełożyć jakąś taką waleczność ko- kobiety o swoje, i ja to bardzo popieram, bo uważam, że każdy powinien o swoje zawalczyć.
Mhm. Nie możemy tego odnieść do naszych czasów. Tak. Mhm.
I przekładasz to na um, czasy drugiej wojny światowej osiemdziesiąt lat wcześniej, jeszcze do tego wszystkiego um, nie bierzesz pod uwagę tego, jak się kształtowały właśnie te wszystkie historycznie, tak? I jak, jak, jak wtedy funkcjonowały role społeczne, jak, i co było, co było, co rodzice przekazywali swoim dzieciom jako takie, jako, jako, jako ich misję na przykład w życiu, tak?
Mhm.
Czym oni mają się wykazać, w jaki sposób oni mają zafunkcjonować w społeczeństwie, no to wydaje mi się, że jednak po stronie tych chłopców było pójście na front i walczenie, a nie po stronie jednak kobiet i dzieci, i osób, osób starszych. I absolutnie nie przypisywałbym tutaj jakiejś takiej intencji wykluczenia kogokolwiek, tylko ja to, ja to postrzegam na tamte czasy jako pewien kontrakt taki społeczny, który zakładał, kto gdzie ma największą rolę do odegrania i też kto kogo chroni, tak?
Mhm.
Bo mi się wydaje, że W takich sytuacjach też wielu mężczyzn mogło się w ten sposób zachować, mówiąc kobiecie, że dane miejsce jest dla niej zbyt niebezpieczne, ze zwykłej po prostu troski jakiejś takiej wpojonej im też, a nie z uwagi na to, że oni są, chcą po prostu ciemiężyć kobiety. No.
Mhm. Znaczy ja jakby tutaj się z tobą zgodzę, bo to, co mi się wydaje, to się mocno zmieniło jakby w międzyczasie, czyli co mam na myśli, to, że się zmieniło to, że kiedyś kobiety miały często marzenia o takich zawodach, teraz powiem w cudzysłowie, typowo męskich, czyli mam na myśli żołnierz, pilot, nie wiem, pani, która prowadzi autobus czy tramwaj, tak?
Mhm.
W tamtych latach, w latach czterdziestych czy tam trzydziestych któryś, no było to nie do pomyślenia, bo to był cały proces dochodzenia kobiet powiedzmy do jakiegoś tam pułapu, w którym miały dostęp.
Tak.
No i właśnie, do czego ja teraz zmierzam?
Mhm, mhm.
W tamtych czasach nikt nie przygotowywał kobiet, nie było tego obowiązku, wiadomo, nie miały tej wiedzy, tak?
No więc o to chodzi też.
Żeby być żołnierzem, trzeba też coś konkretnego wiedzieć. Nie było to jakby w taki sposób. To, to z jakiej okazji, w jaki sposób my sobie wyobrażamy teraz, że setki tysięcy kobiet pójdą walczyć i będą potrafiły walczyć, bo żeby umieć walczyć, trzeba się tych pewnych technik i posługiwania się bronią, wszystkich innych rzeczy, które są związane z byciem żołnierzem, to to jest jedno. No to tego nie było. Oczywiście dziś można powiedzieć, no ale przecież dziś każda kobieta, która sobie postanowi, że pójdzie do, właśnie pójdzie do, właśnie albo, albo stwierdzi, że będzie chciała być właśnie w wojsku, albo chce iść do służb więziennych, chce być policjantką, jak najbardziej to wszystko jest możliwe. W tamtych czasach nie było to możliwe, więc myślę, że to, co jakby ja tego filmu niestety jeszcze nie widziałam, ale mam takie poczucie, że Kate mogła, może mieć jakieś też swoje osobiste przesłanki.
Jak najbardziej.
Mam tutaj na myśli, jak najbardziej, musimy, my po prostu my, my dzisiaj możemy o tym mówić, że często ludzie robią coś ze własnych, wewnętrznych powodów, a to, że później to ma wpływ na, na setki tysięcy ludzi, którzy nie mają z tą Kate nic wspólnego, no to jest jakby inna kwestia, tak?
Jak najbardziej.
Ale jest to impact, jest to wpływ, ogromny wpływ, jakie media nam dają, bo media są dużą, czy właśnie tutaj akurat no, film to jest też, uważam, nie tylko media, ale też sztuka, która jak najbardziej do nas trafia, którą my konsumujemy. I może było właśnie Kate próbą załatwienia sobie czegoś.
Ja nie neguję w żadnym miejscu y, tych rzeczy, które są dla kobiet wielkim wyzwaniem, bo to nie o to chodzi. Wiem, że są miejsca, w których dochodzi do sytuacji, gdzie kobiety są gorzej traktowane. Natomiast można o tym rozmawiać na różne sposoby i można przez różne metody rozmawiania o tym osiągać różne efekty. Wydaje mi się, że to, od czego zaczęliśmy, czyli właśnie rozmowa o samym słownictwie nawet używanym, to jeżeli sięgamy cały czas po słowo zdominowany, dominacja, dominujący, no to też y, trzeba wiedzieć, że to się wiąże z pewnymi konsekwencjami.